To następny odcinek Mario plus Rabbids. Dobra, biegniemy tu. Biegniemy, biegniemy. O, tu coś może się ukrywać. To co? O, skrzynia jakaś. Leafy World. Jakaś karta tu była. To po co ta karta? Ja wiem, ale nie mówię. Co tu jest? O, dobra, gdzieś nas zaprowadził ten Bib Zero. To się tak nazywa chyba Bib Zero. Ale to się... <laughs> Ja zrobię sobie zdjęcia. Ja ciągle robię zdjęcia tylko. O! To. Dwa. Może mi się skończyć czas. 5, 6, 7, 8. Złota skrzynia jak. Co to za skrzynia? O, co to jest? Tu jest napisane, że to jest nowa broń dla Mario, nowy pistolet. Ale mogłem coś ominąć, na przykład tu coś jest, jakieś przejście. Co jest to przejście? Mi się wróciłem na sam początek. A tam jak wejść? Trzeba... Tam jak się wchodzi? Żeby żółty przycisk nacisnąć. Dobra. Idę, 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 idę. Dobra.